Witam serdecznie Państwa na kolejnym oprowadzeniu w Galerii ArtBrut we Wrocławiu. Znajdujemy się teraz pośrodku głównej sali galerii na ulicy Ruskiej 46A. Prezentujemy wystawę Poza Tabu, z cyklu Poza Tabu, koniec i początek. Chciałbym powiedzieć kilka zdań na temat cyklu Poza Tabu. Jest to ósma wystawa z tego cyklu, czyli wiele lat realizujemy zawsze w listopadzie, pod koniec roku, zbiorową wystawę twórców związanych z Galerią ArtBrut. To jest bardzo specyficzny cykl wystaw, który często dotyka trudnych tematów. No, sama nazwa Poza Tabu na to wskazuje, czyli tych tematów takich czasami intymnych, cielesnych. Zajmowaliśmy się relacjami rodzinnymi, seksualnością, też tematami wykluczeń, historią wykluczeń różnych grup społecznych, czyli są to wszystko takie tematy ważne, a jednocześnie bardzo często dla wielu osób kontrowersyjne. Tym razem tytuł też trochę świadczy o specyfice naszych czasów, czyli początek, koniec i początek. Trudne czasy, od 2 lat pandemia, epidemia, dużo, dużo strachu, dużo strat, kryzysy różnego rodzaju społeczne, niespokojny świat, czyli z tego myślenia walka o klimat, z tego myślenia wychodzi podtytuł tej wystawy, czyli Poza Tabu, koniec i początek. Witam serdecznie po raz kolejny. Wyszedłem właśnie za drzwi autorstwa Kamila Ujaka, znaczy drzwi są po niemieckie, malarstwo na drzwiach jest zrobił Kamil. Tu jest zresztą jego część, w której prezentuje pracę. Autor, który się porusza, na tej wystawie jest bardzo dużo różnych, jakby to powiedzieć, przemyśleń, odpowiedzi na temat, co jest końcem, co jest początkiem, w jakim czasie żyjemy. Kamil tutaj balansuje pomiędzy taką opresją technologii, a być może zbawieniem technologii. Duża część jego prac dotyczy tego najbliższego otoczenia, Połączeń elektrycznych, elektronicznych, być może myśli. Wszystko układa się w jakąś taką trochę technologiczną, zniekształconą całość. Obok Kamila możemy zobaczyć pracę Krzysztofa Tarnowskiego. Taki obiekt, rzeźba, ludzka głowa, z której jakby wysunięty jest mózg człowieka, z tego mózgu wychodzą myśli, ja opowiadam zamiary autora. Te myśli są otoczone, ten konstrukt jest otoczony jeszcze dodatkowo rysunkami myśli, które nurtują autora. Ten obiekt otaczają rysunki autora, które jakby przedstawiają myśli, zagadnienia, o których twórca w ostatnich czasach rozmyślał, analizował. One dotyczą szkoły, edukacji, linii życia, czyli dorastania, umierania, pracy, produkcji, porównania dawnych czasów komunistycznych z ostatnimi 30 latami. Bardzo dużo różnych zagadnień takich społeczno-polityczno-gospodarczych, czyli zaabsorbowanie myśli człowieka tym, co się dzieje wokół, dookoła, jak się w tym wszystkim znaleźć. Stoję teraz przy pracy Joanny Golachowskiej, która najczęściej prezentuje niewielkie obiekty, bardzo delikatne, niesamowite, wysublimowane. Teraz na tą wystawę zaprojektowała strój kobiecy. On jest związany z bohaterką i filmową, i literacką Pippi Langstrumpf, skandynawską. Marzenie się zaczyna, a przygoda dzieciństwa się kończy. Taki tytuł nadała autorka. Zastanawialiśmy się, jaki to ma związek z tematem wystawy i z autorką ustaliliśmy, że Pippi Langstrumpf była jakby reprezentantką nieskończonej finezji dzieciństwa, nieskończonych marzeń, nieskończonych obszarów. Odejście od Od lektury, odejście od filmów, zapominanie poprzez dorosłość właśnie było takim końcem, symbolicznym końcem dzieciństwa, ale też dla wielu ludzi końcem marzeń. Autorka odwraca tu sytuację trochę w tej pracy. Także koniec dzieciństwa, początek marzeń. Za mną mam brawurowe kolaże Jacka Krole. On jest to autor również obrazów bardzo ciekawych, takich brutalistycznych, ale też jakby druga linia jego twórczości to są kolaże. One najczęściej dotyczą, można wyczuć w nich niepokój, pewien niepokój co do, nie wiem, losów planety. Jest tam bardzo dużo zwierząt w różnych sytuacjach, obrazy abstrakcyjne przeplatają się z wymarłymi gatunkami, trochę czasami ze śmiercią, z dramatyzmem życia natury, szczególnie w stanie zagrożenia. Na wystawie możemy zobaczyć zdjęcia, fotografie Bartosza Nesslera, nieżyjącego już artysty, fotografika, ale też piszącego niesamowite teksty, wrażliwego artysty, wrażliwego obserwatora rzeczywistości otaczającej. Poprzez zdjęcia autor przenosi nas jakby w takie światy metafizyczne, które się okazuje są dookoła nas, dosłownie na wyciągnięcie ręki. Obok również możemy zobaczyć dwa obiekty autorstwa Piotra Rynki, czyli również technologia, plastik, elektryka, wybebeszona z wszystkich części, obklejona wzorzystym, imitującym, nie wiem, trawnik, skoszoną łąkę folią, jakby też zmiana funkcji, przeniesienie jakby też zupełnie myślenia jakby na drugą stronę, powiem na dodatek, na drugą stronę lustra.
To jest moja praca przedstawiająca księżyc w różnych formach i oznacza koniec dnia i początek, i zaczyna się później początek następnego dnia i tak w kółko tak trwa. A noc jest nam potrzebna do tego, żeby odpocząć, odreagować od pewnych rzeczy, a niektórzy oczywiście pracują, a odwrotnie, ale to jest dla nas ważne, że jest dzień i noc.
Tutaj widzimy bardzo takie delikatne prace Wandy Sidorowicz, To jest artystka, która jakby zawsze posługuje się, niemal zawsze posługuje się kolorem różowym, przyporządkowanym takiej, można powiedzieć, dziewczyńskości. Ten kolor różowy przylgnął. Wanda posługuje się nim bardzo świadomie, też przechodząc etap od bycia młodą dziewczyną, dojrzewając, przechodząc wszystkie rozterki stawania się kobietą, nie porzuciła tego koloru, wypowiada się w bardzo subtelnych obiektach, instalacjach. Obok prezentowanych prac Wandy Sidorowicz jedna praca, obiekt, kolaż Agnieszki Kołodziejczyk, autorki, która miała dużą indywidualną wystawę w Galerii ArtBrut przed wystawą Poza Tabu. Zostawiliśmy jedną z prac autorki pod tytułem Dziecko, nawiązującym też do takiego przejścia, do takiego końca, początku, kiedy przechodzi się w inny etap, przechodzi się w inny obszar marzeń, czasami niemożliwych do zrealizowania. Widzimy też tutaj obrazy Piotra Jeruzela. Autor nieodmiennie współpracuje z Galerią ArtBrut od 10-11 lat, właściwie od początku istnienia. Powiększa jakby paletę swojego malarstwa, swoje prace, rozwija, ale nieodmiennie prezentuje świat w postaci punktów, lekkich zaznaczeń. Bardzo, bardzo ulotny świat Piotra Jeruzela na jego obrazach. Andrzej Niedźwiecki, znany z dużych metalowych, ażurowych obiektów, rzeźb sięgających czasami 2, 3, 4 metrów rozpiętości lub wielkości. Tym razem przygotował bardzo, bardzo kameralną pracę, bardzo prostą, powiedziałbym minimalistyczną, pod tytułem Początek i koniec, narodziny i śmierć. Dwie ramy z prostym metalowym rysunkiem właściwie, bo cienie jeszcze grają, rozstąpienie się rzeczywistości, rzeczywistość prosta. Bardzo, bardzo minimalistyczna praca Andrzeja dotycząca narodzin i śmierci.
Obok siebie tutaj mam pracę Daniela Stachowskiego, rysunki, to twórca, który również wiele lat prezentuje w galerii ArtBrut. Uznany twórca artbrutowy, oczywiście zawsze, zawsze na ostro, bardzo krytycznie, antysystemowo jakby negujący wszystkie możliwe systemy i hierarchie społeczne. Prezentujemy również nowego twórcę, który pierwszy raz właściwie publicznie pokazuje swoje prace. Prezentujemy wydruki z jego licznych bloków, w których możemy znaleźć niesamowite projekty systemów, komputerów, samochodów. To są bardzo skomplikowane rysunki, które właściwie sytuują się pomiędzy światem techniki, światem informatyki, a rysunkiem abstrakcyjnym. Także Mateusz Blaczek po raz pierwszy premiera jego rysunków publicznych. W tej chwili znajduje się w mikroświecie Marty Nawojczyk, której prace są również bardzo charakterystyczne, szlaczkowe, abstrakcyjne. Te struktury się wiją, rozbudowują, zmieniają kolorystykę, tworzą pejzaże. Właściwie formalnie są dosyć podobne na przestrzeni lat, aczkolwiek też ewoluują. Tutaj jest taki worek z przekształconymi ziemiami przez Martę Nawojczyk. Te szlaczki, te różne terytoria geometryczne swobodnie wędrują tutaj po naszym świecie w różny sposób energetyzują planetę i w otoczeniu jej takich sztandarów i ostatnich prac rysunkowych. A za sobą mam pracę Jakuba Plączkowskiego, też bardzo ciekawego z kolei rysownika. Bardzo dużo jakby pracuje, tworzy, jest fascynatem Górnego Śląska. Jego jednym z marzeń jest zamieszkać w Zabrzu. Także to wszystko się odbija w jego rysunkach, pejzaży śląskich, różnych bardzo dziwnych sytuacji, również fikcyjnych, rodzinnych, przyjacielskich, a wszystko to tak podsycone takim mocnym humorem i niesamowitymi kolorami. Chciałbym wspomnieć również, niestety wspomnieć, że odszedł dobry duch Galerii ArtBrut, przyjaciel Galerii ArtBrut i przyjaciel jej twórców, Paweł Jarocki, artysta, który w ostatnich kilku latach też związany był z naszym miejscem, pomagał, doradzał, uczestniczył w spotkaniach, był współopiekunem artystycznym obchodów dziesięciolecia Galerii ArtBrut. Nie chcę wyliczać jakichś zasług, po prostu był naprawdę dobrym duchem. Zostawiliśmy jego obrazy, które powstały specjalnie na wystawę, wspólnotową wystawę towarzyszącą dziesięcioleciu Galerii ArtBrut. ArtBrut i pomiędzy tymi obrazami jest prezentowane zdjęcie z ostatniej akcji, z ostatniej wystawy, sercowej akcji związanej z wystawą Agnieszki Kołodziejczyk, gdzie dużo ludzi sfotografowało się na tle jej pracy z sercami. Każdy dopisywał, to były zdjęcia, sesje polaroidowe, każdy dopisywał, Paweł dopisał, serce nie słucha, co niestety jakby stało się faktem. Będzie nam go bardzo brakowało i wszystkim twórcom, i wszystkim, całemu zespołowi Galerii ArtBrut, jego dobrej, pozytywnej energii i mądrości. Wszystkim, którzy oglądnęli to krótkie oprowadzenie po wystawie Poza Tabu, Koniec i początek w Galerii ArtBrut we Wrocławiu, serdecznie dziękuję. Chciałbym również podziękować całemu zespołowi Galerii ArtBrut, wszystkim, którzy się przyczynili do powstania tej wystawy i uczestniczyli w pracach nad tą wystawą. I wielkie podziękowania dla twórców, 15 osób, które pokazują tutaj swoje światy i swoje niesamowite prace. Dziękuję bardzo.